Rozjechałeś go!
Muffinka, zachowuj się.
Tak, jestem genialna! Hej słodziaki, a dzisiaj znowu nasza MIGA World! MIGA Town? Wiecie, o czym mówię. Ale najpierw muszę się do niej dobrze przygotować. Okej, jestem już przygotowana. Dzisiaj, tak jak wspominałam, znowu zagramy w MIGA World, ponieważ ostatni filmik, który wyświetla Wam się w proponowanych, bardzo Wam się spodobał. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Przypominam również o łapkach w górę, ponieważ na 5000 łapek w górę nagrywamy kolejny odcinek MIGA World. Zaraz kichnę, o matko.
A psik.
Dzisiaj kupimy kolejny dodatek.
Jeszcze nie wiemy jaki.
Dokładnie, ale zaraz wspólnie zdecydujemy, co takiego nam się przyda.
Musimy znaleźć coś mega ciekawego z dużą ilością zwierzaków.
Druga część będzie u Kitka na kanale, także koniecznie sobie zerknijcie. Link w opisie. Co tu dużo mówić. Przejdźmy do zakupu naszego dodatku. A więc odpalamy nasz MIGA World.
MIGA Town.
A, zawsze się mylę. Wyciszamy.
O, kitek. Kitku!
Dobra, no to w takim razie trzeba wybrać dodatek. Skoro nasza muffinka i nasz... Co ty robisz, Kitek? O, dobrze, cieszę się.
Tam był kret. Z łopatą.
Cieszę się bardzo.
Kret z łopatą.
Skoro nasz Kitek i nasza muffinka już... Poczekaj! Z łapami!
Tam jest UFO.
Dobrze widzę, że jest UFO.
UFO.
Skoro Kitek i Muffinka już mają wygląd, ciuszków jeszcze nie do końca, ale może z tym poczekamy, bo przecież oni nie mają dachu nad głową. Gdzie oni mają spać?
A
Pamiętasz ten taki stary dom? Taki brzydki?
ja myślałem, że na policji nas zatrzymali.
O, jaki Kitek policjant, ale nie, nie.
Do więzienia. Idźmy do więzienia, proszę, kupmy dodatek.
Ale najpierw musimy... Kitek, jeśli seria im się spodoba, to kupimy więzienie, ale najpierw musimy mieć dom. No bo jak ty chcesz w ogóle funkcjonować bez domu?
To jest rosiczka.
Tak, tak, to jest rysiczka.
A kitek!
Czemu to jest bożonarodzeniowo?
Bo to jest dom bożonarodzeniowy.
No dobra.
Może znajdźmy jakiś inny dom, na przykład taki niezamieszkany przez nikogo.
I dobra.
Wiesz, taki to byłby dobry pomysł.
Dobry pomysł na dom.
Na pewno tak.
To my zaraz kupujemy, zostaw, proszę cię. Nie, najpierw dom, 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 dom. Powiedziałam dom! Kupujemy dom i zaraz wracamy.
Mamy tyle rzeczy.
Poczekaj. Dobra, słuchajcie, zdecydowaliśmy się na ten pakiet. Tutaj mamy domek, tutaj mamy centrum handlowe i jakiś sklep spożywczy czy coś takiego. Wszystkiego tutaj nie zobaczymy, resztę rzeczy zobaczymy na odcinku u Kitka na kanale, także koniecznie tam wbijajcie, ale dopiero po tym filmiku. Stąd wyjść?
No w trakcie nie wychodźcie, już zostańcie do końca, a potem zapraszam do mnie.
<laughs>
To jest wielki kiteł.
Tak, ale najpierw idziemy do domku, ponieważ nasza Muffinka i Kitek wreszcie mają dom.
Kto no... Nie. Kto normalnie idzie do domu, kiedy ma przed sobą wielkiego kiteła?
A zobacz to. Co to jest?
Co to jest?
Nie wiem.
Poczekaj, poczekaj, stop. Kupiłaś nam dom i tu jest pani babcia.
Ej, ja nie wiem, o kim ty mówisz. Patrz, Kitek, ja...
Czemu tak wyglądam?
Czemu? No tak się ubra... O! Nie, lepiej w kapeluszu. Dobra, już zostaw.
Zostańmy z kapeluszem.
Mhm. Tak.
Nie było tematu.
O, tutaj coś do sprzątania. Patrz, nawet są przekąski miga. To był tak Knoppers. Naprawdę. I macza to była chyba. Dobra, czekajcie, po kolei robimy room tour. Znaczy house tour w sumie. Idziemy w tamtą stronę.
Od kiedy mamy dziecko?
Ja naprawdę nie wiem.
To była wróżka, to nie...
To była wróżka, nie dziecko, co ty gadasz?
Dziecko wróżka.
A czy ty widzisz, że to jest paropiętrowe?
No tak.
Ale mega, i jeszcze jakiś pies, którego... A może to dla ciebie, dla Kitka? No to jest dla Kitka, w sumie racja.
No tak, przecież to jest moje.
To jest pokój dla mnie, czyli dla artystki. Idealnie się do niego wpasowałam. Pamiętajcie, na moim Instagramie muffinaart macie moje rysunki, także koniecznie wbijajcie. A świnka! Jak świnka z Milky Secret Boxów!
Załóż ją na twarz.
O, patrz, to maluję! Ej, no nie, teraz chcę to zmazać, bo mi nie wyszło. Ej, no nie, jak to zmazać?
Nie wiem.
Czy to jest gąbka? O tak, znalazłam gąbkę. Dobra, nie będę tutaj sobie za bardzo śmieciła. Mogę serduszko narysować. Tak, co ty robisz? To jest żaba.
Właśnie, czemu trzymasz żabkę w słoiku?
Bo żabki są słodkie.
Wiesz o tym, że ona jest ususzona?
Ojej, żabko.
Tak samo jak ten motyl.
Żabko, żyj. Mam nadzieję, że ten dinozaur... Ojej, on się rusza. Naprawdę jestem wynalazcą. To może nie na tyle artystka, ja co wynalazca.
Jaką wynalazcą? Przecież to co? Czemu wynalazcą?
No bo popatrz, to są różne takie rzeczy, wiesz, żeby zaprojektować.
Nie, ty po prostu hodujesz jakieś martwe zwierzaki.
I tu mam piękne łóżeczko. Ej, naprawdę, to jest ładnie, tylko musiałabym troszeczkę porządku zrobić.
Dobra.
Wiem, że jest taki dodatek z meblami, ale to no, na pewno nie dzisiaj. Jeśli chcecie, żebyśmy kupili dodatek z meblami, piszcie koniecznie. Ale my teraz sobie pójdziemy. Wow, tutaj mam płótna do robienia, do malowania.
Tam jest teleskop.
Żeby podglądać sąsiadów.
Albo oglądasz gwiazdy.
A tutaj o wanna!
Czemu ty skoczyłaś z nieżywą żabą do...
Bo chcę, żeby nie... No to już nie będzie ususzona, patrz, nawilżymy ją troszeczkę z mydełkiem, patrz, no już jak nowa żabka i jeszcze ją zasłonimy, żeby się nie czuła skrępowana. Tutaj mamy piękne rzeczy, tutaj mamy jakieś szczoteczki.
Ja nic nie mówię.
Tutaj, o, wodu się da się zdjąć, tu piszę plan. To Kitek, to będzie twoje łóżko póki co, dobra?
Czemu moje? Ja nie idę spać. Wyjmij mnie z łóżka.
Ja mam ładniejszy pokój. I większy.
Co jest w tej szafie? Co jest w tej szafie? W szafie są skarby.
No nie wiem.
<gasps> Ja chcę się w to ubrać.
Co to jest w ogóle?
Ej, to jest moje... Czy możesz mnie przebrać?
Uuu, ja w tym chcę być.
Ja chciałem w tym być.
To może będziesz w tym. No właśnie. O, proszę bardzo, idealnie ci pasuje twoje berło. Wow, Kitek, elegancko.
Widzisz, jak elegancko? A za lustrem coś jest?
Zaraz sprawdzę. Poczekaj, bo cię ubieram najpierw, dobrze? Nie wszystko naraz.
Ale jestem cool teraz.
No jesteś cool. Tu jeszcze coś było? A, tu jest sukienka. Nie, no zostaniemy w tamtym. Tamto było ładniejsze. Muffinka, nie chodź w samych majtkach, proszę cię. Wkładamy nasze ciuszki. Za lusterkiem niestety nic nie ma. Tu też nic nie ma.
Tu musi coś być. Zawsze coś jest.
Poczekaj. Kitek, poczekaj. Ej, tu jest tu coś...
Ja potrzebuję sekret. Tam się coś ruszyło?
Nie, ja tutaj ruszyłam.
A tu z radia leci. Okej.
To jest na głowę? Aha, to jest opaska na oczy! Ja jedną zostawiłam. W sklepie Krasna, no ale trudno. Będę miała tą tutaj w Miga Worldzie. Ej, no poczekaj, bo... Kitek! Zostaw odkurzacz.
Nie da się go nacisnąć.
Odkurzacz.
A on jeździ, jak się go ruszy.
On, no, tak jak w Toca Boca, identycznie. To jest stłuczona waza, bo pewnie Kitek trochę rozrabiał.
Czemu kitek, no?
No bo widzisz, ej, czemu to jest jeszcze jedno łóżko w sumie? To będzie dla naszych zwierzaków. Co ty na to?
Dla moich zwierzaków.
Ej, no dobrze, dla twoich zwierzaków. Ile ciuszków.
Dobra. Idziemy na balkon.
Popcorn! Czy to jest popcorn? W każdym razie tutaj mamy nieubraną jeszcze choinkę.
Ale masz ładny taras.
Patrz, da się na nią klucze powiesić.
Czy ty masz fake ten księżyc?
Po prostu lampa.
Nie było tematu.
<laughs> Jeju, No, mówię ci, że przecież jestem jakimś szalonym naukowcem, haduję tu nowe formy życia.
Ej. Tu są rosiczki.
No widzę, że są rosiczki.
One zjadają muszki.
Zjadają coś jeszcze? Nie.
Czemu ty chcesz ich karmić konewką?
Nie wiem, nie miałam pomysłu, czy nie.
A, weź daj jej rękę.
O, jak słodkie. Chyba twoją. Tutaj troszeczkę później, bo będziemy, bo najpierw chcę zejść jeszcze na dół, nie tutaj, na dół. Chodź, Kitek, idziemy na dół.
Dobra, dajemy, no.
No chodź, idziemy na pierwsze piętro.
Ale to wolno jedzie.
Ale wymagający jesteś.
Uiii. <gasps> Moja motorynka!
To coś?
Tak.
Ej, patrz! To jest choinka z czachą. Kitek, no ja przynajmniej wyglądam cool.
O matko, o matko, o matko, o matko i oj, i pip.
No nie, ej, no nie, właśnie się zdziwiłam, czemu mi oddałeś ten. Ej, no nie przejeżdżaj mnie, Kitek, co ty robisz?
O nie, wjechałem do środka mieszkania.
No i patrz, co mu zrobiłeś, no rozjechałeś go!
Zresztą on taki był.
Nieprawda, czekaj.
<gasps>
Wow! No sorry, Kitek, teraz moja kolej. Brum. O, jakie koła na wymianę. Brum.
Da się go przemalować?
To nie jest do ścian przypadkiem, geniuszu? To jest do ścian.
Albo
Nie maluj po moim autku.
chciałem po twojej twarzy.
O, jaka doniczka. Dzięki.
Nieważne.
Ja po prostu zawsze mogę liczyć na ciebie. Chodź, Kitek, zobaczymy, co to jest.
Co to jest? To jest świnka morska.
To jest... Nie, to jest bojownik. Też kiedyś miałam rybkę bojownika.
Co? Ja z daleka myślałem, że to jest świnka morska.
To jest bojownik.
W sensie, że świnka sobie pływa w wodzie specjalnie.
Macie jakieś rybki? Napiszcie koniecznie.
Ale fajne ozdoby na choinkę. Tam jest duszki.
No.
Widzisz tego duszka?
Czacha. Czacha.
I rybka.
Gry planszowe, uwielbiam gry planszowe. To jest toaleta? Wygląda trochę jak arbuz.
Arbuz?
I kaczka, pudełko kaczka. Na zbieranie różnych skarbów.
Dalej, dalej, dalej lecimy.
Zbieranie skarbów, Kitek.
Co tu jest jeszcze ciekawego?
Czy to jest... O, okej, nie wiem.
Nie, no co ty robisz?
Jest jakaś waza, nic tu nie ma. Tu, to jest takie chińskie drzewko.
Tak, z wróżbami.
Ono tu ma życzenia tu ma.
No, znaczy z wróżbami, z życzeniami.
Wow. No tutaj już święta pełną parą, czyli na święta będzie coś fajnego na pewno. O, okej, przytrzymam storczyka. No zostaw go, muffinką, posuń się.
Muffinka, zachowuj się. Nie, no.
Jestem w domu, mogę się zachowywać jak chcę.
Ledwo co kupiliśmy ten dom.
Ale już jest nasz. O, mogę ją włączyć i wyłączyć. Ej, ładnie tu. Powiem ci, że ta grafika w tym domku jest taka inna niż w toce. W sensie, wydaje mi się, że tu jest tego wszystkiego jakoś tak więcej. Kitek, nie włożysz tego na głowę.
Nie mogę. Czemu? Tam jest lodówka.
Przepraszam pana, bo to już nie jest pan dom.
To jest...
Ja go kupiłam.
Czemu ty tak robisz?
Teraz...
To był sąsiad przyszedł na kawkę.
Aha, przepraszam. <gasps> Ja chcę z dżemem! Mam tu jakiś talerz, bo ja nie widzę talerzy. Jest talerz, ja chcę sobie zrobić. O nie, chodź tutaj. Tosta, o, na podłodze.
No pierw na... Tak, talerz na ziemi, tost na ziemi, jeszcze coś.
Nie mam dżemu! O nie, to są pomidory. Ja myślałam, że to jest dżem.
Sama jesteś drzem, ale możesz...
To z ketchupem zjem. Co ty mi robisz? Weź mi jakieś sardyny z puszki.
Pyszne. Patrz, jaki słodki czajnik. Nie no, ten czajnik rządzi. Oj, nawet ma coś w sobie.
To już wszystko?
Toster. Nie, to nie jest wszystko. Tu mamy basen. Chodź, Kitek, na basen.
Czekaj, włączyłem puszkę w mikrofali.
Gdzie ty jesteś? O matko, spakowałam to. Zapomniałam, że tu się wszystko pakuje w pudełko. Chodź, Kitek, no już tak...
Czekaj, bo ja wstawię mikrofalę.
Co? Puszkę w mikro... O matko. Zjesz to na zdrowie.
Nie, to ja nie chcę. Muffinka.
<laughs> Skakuję do basenu i mam jakiegoś dziwnego kwiatka w basenie, no nieważne. <gasps> Wow, ej Kitek, zróbmy taki taras.
O, to jest ładne. Nie. Skąd weźmiesz taras?
Proszę, Kitek.
Wiesz, że mamy jeszcze jedno piętro do zwiedzenia. Dlaczego tutaj tyle siedzimy?
Dobra, już, już, już.
Lecimy na ostatnie piętro. To przecież jest jeszcze jedno piętro.
A, tu jest jeszcze piętro jedno?
Wydaje mi się, że tak.
A może jakaś piwnica, czy coś?
Nie wiem, co tam będzie. Pewnie potwory.
O, to...
I spółka!
Idziemy. Chodź, Kitek, bez ciebie to ja tam nie idę.
Mówiłem. Dawaj, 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 muffinka, szybciej, nie ma czasu, no.
No idę, kurczak.
Pan Kaczka.
Nie, to jest kura.
Tutaj się robi motory.
Mówiłam, że piwnica.
Ile tu jest żarcia.
Wow, ale fajnie. Poczekaj, bo ja też chcę zejść.
Zaczynamy od... Nie, zaczynamy od lewej strony. Od lewej.
Wow, to jest skuter dla mnie! No nie, no jest genialny.
Czemu mam wrażenie, że tam jest coś? Bo nie, zobacz, jest taka niby ziemia, ale nie...
To się nazywa ziemia, bo jesteś pod ziemią.
No ale to nie ma sensu. Tu gdzieś jest tajne przejście.
To ma sens. Tu są ozdoby na choinkę, ich można więcej użyć.
Widzisz, coś tam jest.
To jest ogród, bo ty jesteś pod ziemią. Czy ty rozumiesz w ogóle, gdzie ty jesteś?
Nie było tematu.
Ja nie mogę. Jest coś zasłonięte, ale nie wiem co. Jak się nie da odpakować. Mamy ozdobę na choinkę, którą trzeba pewnie na górę wziąć, bo tam jedna choinka jest nieozdobiona. Czy tutaj... Nie, papryczki chili, pomidory. Tu nadal nie ma drzemu. Kotek. Tylko że on się... Oj. Kotek się nie chce ruszyć. On tutaj przywarł. Kleił się.
To jest radio kotek chyba.
Tu mamy mrożonki. No tak.
To jest kotkowe radio.
Ale czemu ja go nie mogę ruszyć?
Nie wiem.
Patrz, to jest jakieś dziwne drzewko.
Jeju, co to jest w ogóle za dziwne miejsce.
No to jest kulisa, czy to jest ściana?
Mi tu się zdaje, że gdzieś tu jest jakiś sekret.
Wow, jakiś...
Telki.
Patrz!
Ty zjadłaś.
Ja mogę je wykrzywić. Poczekaj! <gasps> Tak, jestem genialna!
Mówiłem, że jest sekret.
No bo przecież ja to potrafiłam. No mówiłam, że jestem jakimś szalonym naukowcem!
Nie, ty nie widzisz, co to jest? Tutaj się śpiewa.
Nie?
To jest studio nagraniowe.
Piewa? O nie. To co tu robi jakiś kalmar, czy co to jest?
Przyznaję się, jestem piosenkarzem.
Ty, Kitek?
Tak, to mój...
Śpiewać. Kto to jest? Chwila! Siomi stąd.
Ej, no to jest mój kolega.
Już nie.
Mój menadżer.
O, menadżer.
Mój menago dzwoni, dzwoni.
Kubek z herbatką. O, już trochę tu stała, fuj. A czy ja tutaj mogę wejść i zaśpiewać?
Ha, czyli tu możesz naprawdę śpiewać.
O kurczę.
Normalnie byś mogła tutaj nagrać swojego...
Co to jest, Kitek?
Co to jest?
Nasza pierwsza płyta! Nawet nie zaczęłam.
Musi być to złota płyta.
Patrz, jesteśmy właśnie pod basenem, Kitek.
Wiem, widziałem to.
Ale mega. Dobra, ej, słuchajcie.
Czyli...
Ja chciałam was zapytać, jak wam się podobał ten odcinek i czy chcecie kolejny odcinek z MIGA World, koniecznie mi napiszcie. A u Kitka pokażemy, co jeszcze kupiliśmy w tym pakiecie. Inne dodatki. Także zostawcie dużo kciuków w górę, jeśli chcecie dalszy ciąg naszych przygód MIGA World. A Kitek i ja żegnamy się z wami. Pa wszystkim, dzięki za oglądanie.
Na razie!
Mam nadzieję, że nasza MIGA World Wam się podobała. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z tej serii. Napiszcie mi koniecznie, czy wolicie Tokę, czy MIGA World. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa!